Już w najbliższy weekend czekają nas główne wydarzenia tegorocznych Dni Raciborza. Jednym z nich będzie Festiwal Przedsiębiorczości, którego inicjatorem jest wydawnictwo Nowiny. Poza prezentacją stoisk lokalnych firm organizatorzy przygotowali wiele atrakcji, o których już teraz w naszym materiale. Tegoroczne Dni Miasta będą okazją nie tylko do doskonałej zabawy, ale także do zapoznania się z lokalnym rynkiem pracy. Wydawnictwo Nowiny po sukcesie Festiwalu Perspektyw postanowiło zorganizować duże wydarzenie promujące raciborskich pracodawców.
Pierwszy festiwal przedsiębiorczości z podtytułem Innowacje, praca, edukacja. Chcemy na imprezie, która odbędzie się w sobotę piętnastego czerwca na Zamku w Raciborzu, pokazać przedsiębiorczy, innowacyjny Racibórz, innowacyjność i nowoczesność raciborskich firm i placówek edukacyjnych.
Wydarzenie to to nie tylko prezentacje firm, ale także możliwość zapoznania się z warunkami pracy w raciborskich zakładach.
W ramach Festiwalu Przedsiębiorczości odbędą się też targi pracy i targi edukacji. Oznacza to, że wiele raciborskich firm, które są naszymi partnerami w tym projekcie, będzie pokazywać, jak pracują, pokaże aktualne oferty pracy i tak samo zrobią placówki edukacyjne. One też będą promować swoją ofertę edukacji. Dlatego wszyscy, którzy szukają pracy lub chcą się kształcić, zapraszamy również na festiwal, bo tam znajdą coś dla siebie.
Ale poza poważnymi tematami podejmowanymi na festiwalu będzie też mnóstwo atrakcji. Organizatorzy zadbali, aby odwiedzający Zamek Piastowski spędzili czas na dobrej zabawie.
Będziemy produkować balony ze specjalnych automatów dla dzieciaków. Będzie można zobaczyć, jak spawa się światłowód, będzie można polecieć lotnią i skoczyć z deski w wirtualnych symulatorach. Będzie można zobaczyć pokaz chemiczny, pokaz kuchni molekularnej. Jedna z raciborskich firm weźmie nas na spacer po swoim parku maszynowym. I wiele, wiele, wiele innych atrakcji. Również na stoisku Nowin Raciborskich i Nowin i portalu nowiny kropka p l będziemy organizować mnóstwo konkursów z ciekawymi nagrodami.
Festiwal rozpocznie się w sobotę o godzinie jedenastej na dziedzińcu Zamku Piastowskiego i potrwa do godziny czternastej. Wstęp na to wydarzenie jest bezpłatny.